Przedstawiamy pierwsze wydanie podsumowania miesiąca. W tym wydaniu Z życia Marynki.
Marynkowicze najlepszymi piłkarzami w Poznaniu.
Mecz siatkarskiej Ligi Niezrzeszonych Chłopaków. Wsparcie kibiców jest dla nas bardzo ważne.
Koncert zaduszkowy. Z każdym rokiem coraz więcej zainteresowanych.
Tęczowy piątek, jesteś ok.
W czwartek, 27 października, podopieczni trenera Jerzego Styskala w ramach szkolnej siatkarskiej Ligi Niezrzeszonych zmierzyli się z zespołem szkół zawodowych nr 1 oraz z drużyną Paderka. Po ciężkiej walce jeden mecz został przegrany, zaledwie 2 punktami przewagi przeciwnika, a drugi zakończył się dominacją Marynkowiczów.
Wszystkich. Dzisiaj rozmawiamy z kapitanem naszej siatkarskiej drużyny, Piotrek Bręczewski. Dzień dobry.
Dzień dobry, dzień dobry.
Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak oceniasz mecz? Jak wrażenia po meczu?
No, mimo wszystko był trudny. Myśleliśmy, że będzie dużo łatwiej. Trochę się zgubiliśmy naszą pewnością siebie. Jeszcze cały czas się dużo błędów pojawia, ale pracujemy. Coraz lepiej jest. Trener też coraz bardziej wyrozumiały do zawodników jest. Zawodnicy coraz lepiej się dogadują, więc idziemy w dobrą stronę i wydaje mi się, że jeszcze przed nami dużo dobrego.
Rozumiem, bardzo się cieszę. A jak oceniasz <laughs> współpracę z trenerem? Jak wam się trenuje razem?
Nie zawsze jest łatwo, aczkolwiek to również zmierza w lepszą stronę. Coraz więcej cierpliwości w nas, mam wrażenie, nabiera i coraz lepiej jest.
Wsparcie marynkowych kibiców.
No oczywiście wsparcie kibiców zawsze jest dla nas bardzo ważne. Cieszymy się, jak jest doping, jak się cieszą i dla nich również gramy.
Tak, jest świetny. Dzisiaj klub kibica był bardzo dobry. Dobrze śpiewali, dobrze liczyli. Wyszkoliła ich dobrze Ola Lacie.
Czasem trzeba było prosić o czas, bo trener nie mógł na to patrzeć, ale ogólnie drużyna ma potencjał, dlatego słuchając naszego kapitana, przychodźcie na mecze.
Dobrze, Stachu.
Dosyć, dosyć! Kończ!
Nasi niesamowici piłkarze mistrzami Poznania. Podopieczni najlepszego Jurka na świecie zmiażdżyli po drodze wszystkich rywali, wygrywając na drodze do zwycięstwa 11 meczy, przegrywając przy tym tylko jeden z nich. Zawodnikiem turnieju został Karol Cecuła. Serdecznie gratulujemy.
Witamy Państwa. Dzisiaj jesteśmy tutaj z najlepszym zawodnikiem turnieju piłkarskiego Karolem Sesułą z klasy drugiej i witamy serdecznie.
Witam.
Karolu, powiedz nam proszę, jak czujesz się jako najbardziej wartościowy zawodnik turnieju?
Jest mi niezmiernie miło tutaj stanąć i udzielić tego wywiadu. I chciałem powiedzieć, że nasza drużyna po prostu zdominowała cały turniej. Dzięki wizji trenera i wspaniałemu zaangażowaniu całego składu mogliśmy sięgnąć po to trofeum.
Tak, który mecz, z jakim przeciwnikiem mecz wspominasz najlepiej?
Wydaje mi się, że z każdym, bo z nikim nie było największego problemu i każdy mecz to była po prostu przejażdżka.
A która bramka najbardziej utkwiła Ci w pamięci?
Szczerze strzeliłem 26 na 36 bramek i nie pamiętam żadnej.
Rozumiem, dziękuję bardzo. Życzymy powodzenia na etapie wojewódzkim.
Dziękuję.
27 października odbył się także tradycyjny już koncert zaduszkowy, który zachęcił do zostania po lekcjach grono uczniów i nauczycieli. Przybyli absolwenci, rodziny występujących i inni, którzy pragnęli podziwiać talenty uczniów Marynki.
Zostałam sama, więc piszę długie listy. Pieniędzy nie mam, zbyt mało jeszcze wiem. Niebieskie przestrzenie, czekam na wiatr, co rozgoni ciemne, zgłębione zasłony.
Wyszło jak zwykle super. Jeśli nie mieliście okazji tam być, to zapraszamy do zobaczenia transmisji z koncertu dostępnej na naszym kanale i zachęcamy do przyjścia za rok.
Rozmawiam z Hanią Subańską, która poprowadziła właśnie w wielkim stylu kolejną edycję koncertu zaduszkowego. Haniu, jak wyglądała praca nad koncertem?
Prace nad koncertem były bardzo ciężkie i intensywne, ale wszystko poszło zgodnie z planem, także cieszymy się. Cieszę się, że mogłam współpracować z tak cudownymi ludźmi.
Jakie to uczucie stać na scenie przed takim tłumem, w takiej niesamowitej atmosferze?
Na pewno w dużej części był to stres, ale z drugiej strony pojawiała się ekscytacja i wielka radość, kiedy wykonawcy wychodzili na scenę.
Dzięki. Mamy wielką nadzieję, że w przyszłym roku też poprowadzisz nas koncert.
Ja również.
Rozmawiam z absolwentkami 2019 roku. Dziewczyny, jak wam się podobało?
No super było.
Bardzo, bardzo się podobało, na pewno. Bardzo dobrze zawsze wrócić w mury Marynki, zwłaszcza że przez jakiś czas nie mogłyśmy z racji na pandemię, więc sentyment jest na pewno.
Tak. Byłyśmy na pierwszym roku studiów też na koncercie zaduszkowym i emocje te same zawsze. Ta sama nostalgia i ta sama fala uczuć, które wracają, te wspomnienia wszystkie.
Tak. Wysoki poziom i również absolwenci, więc super, że też jesteśmy widoczni.
Tak. Dokładnie, tak. Tak.
Bardzo nam się podobało.
Z naszej klasy absolwentka była w tym roku, więc sława.
Tęczowy Piątek to zainicjowane przez KPH w 2016 roku coroczne wydarzenie, którego celem jest wsparcie młodzieży LGBT+ w wieku szkolnym. Jest organizowane co roku w ostatni piątek października i stanowi okazję, aby pokazać młodzieży należącej do mniejszości seksualnych, że może czuć się bezpiecznie i nie jest sama, że jest mnóstwo ludzi, którzy stoją za nią murem. Marynkowicze, jesteście okej, macie wsparcie i nie jesteście sami. Przez pandemię straciliśmy prawie 3 lata naszego życia, a liceum to super czas i naprawdę warto się w coś zaangażować.
Dlatego właśnie zapraszamy Was do robienia z nami wywiadów. Może chcecie być redaktorami, albo czytać teksty, albo robić materiały z jakichś wydarzeń z życia szkoły. Przyłączcie się.
Jesteśmy bardzo otwarci. Jeśli macie jakieś propozycje czy sugestie dotyczące TikToka, YouTube'a, czegokolwiek, to bardzo chętnie Was wysłuchamy.
Myślimy, że współpraca z nami może być naprawdę przyjemna.
Zapraszamy!
Yeah!